Radni miasta Krakowa wybrani. Druga tura wyborów na prezydenta dwudziestego pierwszego kwietnia. Nowe zbiorniki retencyjne w rejonie ulicy Burzowej. Rusza rozbudowa szkoły podstawowej numer pięćdziesiąt cztery przy ulicy Tynieckiej. Sportowe emocje i utrudnienia dla kierowców. Cracovia Maraton już w najbliższy weekend. Krakowska Aleja Kwitnących Wiśni w różowych kwiatach. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka. Dzień dobry. Zaczynamy Miejski Serwis Informacyjny. Na początek wybory samorządowe. Kraków ma już nowych radnych. dwadzieścia cztery mandaty w Krakowskiej Radzie Miasta obejmie Klub Koalicji Obywatelskiej, dwanaście Klub Prawa i Sprawiedliwości, a siedem Klub Kraków dla Mieszkańców. Wybory na prezydenta miasta rozstrzygną się w drugiej turze, dwudziestego pierwszego kwietnia, w której spotkają się Łukasz Gibała i Aleksander Miszalski.
Wybory na prezydenta miasta Krakowa nie zostały jeszcze rozstrzygnięte. dwudziestego pierwszego kwietnia będziemy mieli drugą turę wyborów, w ramach której dojdzie już do dokonania wyboru prezydenta miasta Krakowa. Na tym etapie startować będzie dwóch kandydatów, którzy zdobyli największą ilość głosów. Jest to Aleksander Miszalski, mający poparcie klubu Koalicji Obywatelskiej, i Łukasz Gibała, który uzyskał drugie miejsce.
Pamiętajmy o tym, żeby zakreślić krzyżyk w obrębie kratki. Musi to być w obrębie kratki. Pamiętajmy, żeby wziąć jakikolwiek dowód tożsamości, który stwierdzi, że jesteśmy to my. Czyli może być to dowód osobisty, może być to prawo jazdy, nawet legitymacja studencka, może być to paszport, może być również dowód osobisty z aplikacji mObywatel.
Trwa remont ulicy Zwierzynieckiej i Kościuszki. Nowy asfalt pojawił się na Salwatorze i przy Jubilacie, przy Filharmonii. Robotnicy przygotowują się do ułożenia nowego torowiska.
Rzeczywiście trwa ten remont w zasadzie nieprzerwanie, mimo że było parę takich zagrożeń pogodowych. Sukcesywnie każde kolejne fragmenty będą dawane. Nie chcielibyśmy, żeby cały ten odcinek drogi był zamknięty. Tutaj odcinek do ulicy Tarłowskiej powinien być oddany mniej więcej do połowy maja, może do końca maja. I potem będą postępowały sukcesywnie prace. Z kolei na ulicy Kościuszki mamy trochę inną sytuację. Doszliśmy do Hotelu Niebieskiego, w zasadzie do ulicy Flisackiej. A więc też te prace postępują. Mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni po zakończeniu. Chcę też zapewnić, że jeszcze niedawno prowadziliśmy rozmowy na temat takiej ścieżki dla osób niewidomych, bo to jest ważne. Proszę pamiętać, że to jest tak naprawdę główny trakt z Tynieckiej ze szkoły dla niewidomych i niewidzących do centrum, więc dla nich taki szlak zaznaczony jest niezwykle ważny.
Dwa nowe zbiorniki retencyjne w rejonie ulicy Burzowej. Prace właśnie ruszają. Dodatkowo zostanie przebudowana część istniejącego otwartego rowu, między innymi na częściowo zamknięty kanał retencyjny. Ma spowolnić odpływ wód opadowych. Zbiorniki i kanał retencyjny to urządzenia pozwalające na zmagazynowanie wody i odciążenie miejskiej kanalizacji deszczowej poprzez zatrzymanie przez jak najdłuższy czas wód opadowych. Wartość inwestycji to ponad cztery i pół miliona złotych. Budowa zbiorników przy ulicy Burzowej zostanie sfinalizowana w ciągu dwudziestu miesięcy. szesnaście przestronnych sal lekcyjnych, komfortowa przestrzeń dla sześciu oddziałów przedszkolnych i zmodernizowana sala gimnastyczna. Rusza rozbudowa szkoły podstawowej numer pięćdziesiąt cztery przy ulicy Tynieckiej. Prace zakończą się za trzy lata.
Szkoła już ma swoje lata, wizualnie no już odstaje od dzisiejszych standardów i musimy ją rozbudowywać. Jestem dumny z faktu, że dzisiaj mogliśmy budować akt erekcyjny, choć szczerze mówiąc bardziej jestem dumny z faktu, że udało się zabezpieczyć środki na tę inwestycję i że ona już ruszyła, bo możemy zobaczyć tutaj wykopane już fundamenty.
Budujemy zupełnie nowoczesną, odpowiadającą na potrzeby dwudziestego pierwszego wieku szkołę z pięknymi, przestronnymi salami lekcyjnymi, pracowniami, biblioteką oraz sześciooddziałowym przedszkolem z piękną salą gimnastyczną, z jadalnią, kuchnią, stołówką i nowoczesną świetlicą.
Sytuacja w Ukrainie jest bardzo trudna. Cały czas potrzebujemy pomocy humanitarnej, finansowej i militarnej, mówi mer Kijowa Witalij Kliczko, który przyjechał do Krakowa.
По-перше, я подякував за допомогу, яку місто Київ отримує від міста Кракова, за те, за ту допомогу, яку поляки роблять для підтримки України.
W pierwszej kolejności podziękowałem panu prezydentowi za pomoc, którą krakowianie i miasto Kraków świadczy Ukrainie i w szczególności miastu Kijów. Jesteśmy miastami bliźniaczymi.
Це вкрай важливо для нас. Не будемо забувати, що місто Краків – місто побратим Києва, і Польща є найбільшим адвокатом України, найбільшим партнером України, особливо в ці складні часи.
Podkreśliłem to, że Polska jest największym przyjacielem Ukrainy, największym też adwokatem Ukrainy i jej interesów na arenie międzynarodowej. Jest to bardzo ważne dla nas w tych ciężkich czasach. Sytuacja jest bardzo trudna. Nie, dla nikogo nie jest tajemnicą, że Rosja nie akceptuje niepodległości i niezależności, niezawisłości Ukrainy.
Ситуація складна, і не таємниця, що росіяни хочуть завоювати Україну, вони не акцептують нашу незалежність, хочуть її захопити.
Chcą zagarnąć nasze tereny, nasz kraj, a my robimy wszystko, co w naszej mocy, aby do tego nie dopuścić.
І ми робимо все для того, щоб зруйнувати ці плани і відстояти нашу незалежність і наше майбутнє, наше європейське майбутнє.
Walczymy o swoją europejską i światową przyszłość.
Teraz w serwisie Sport. Cracovia Maraton już w ten weekend, po raz dwudziesty pierwszy. Na starcie siedem i pół tysiąca zawodników z ponad pięćdziesięciu krajów. Czekają nas sportowe emocje i utrudnienia w ruchu.
Zaczynamy jak zwykle o dziewiątej rano Cracovia Maraton na rolkach, czterdzieści dwa kilometry, sto dziewięćdziesiąt pięć metrów na rolkach, coś fantastycznego. O dwunastej trzydzieści mini Cracovia Maraton imieniem Piotra Gładkiego, jedynego Polaka, który wygrał Cracovia Maraton na dystansie cztery tysiące dwieście metrów o puchar Radia R M F Max. Potem coś nowego, Czanieckiej Cracovia Walkathon, czyli bardzo modne obecnie spacerowanie, chodzenie, jak to nazwiemy, z kijkami, bardzo zdrowe. Jak wszyscy lekarze mówią, że To jest właśnie to, o co chodzi. No i perełka taka mała sobotnia, czyli dwudziesta pierwsza trzydzieści, nocny bieg na dziesięć kilometrów, start z rynku. I w niedzielę to już jest ta perła, ósma czterdzieści, start na wózkach dla zawodników z niepełnosprawnościami, o dziewiątej start królewskiego dystansu czterdziestu dwóch kilometrów.
Bajeczna aleja wiśniowa w Bronowicach przyciąga różowym kolorem i zapachem. Stała się więc ulubionym miejscem spacerów i sesji fotograficznych. Brzegi Dłubni posprzątane już po raz trzynasty. Przy rzece znowu pojawili się mieszkańcy, którzy postanowili zadbać o tę najbardziej naturalną z krakowskich rzek. Kto następny?
Przychodzą no nie tylko mieszkańcy nawet Nowej Huty, bo przyjeżdżają też inne osoby, które chętnie chcą się przyłączyć do akcji i po prostu posprzątać kawałek świata.
Bo warto takie akcje organizować, po pierwsze, żeby edukować młodzież, która no, na pewno coś wyniesie z tej wyprawy, no a po drugie dla środowiska warto coś zrobić, dla siebie samego, dla siebie samej, poczuć się użytecznym przede wszystkim.
Byliśmy w zeszłym roku dwa razy, w tym roku jesteśmy kolejny raz. Jest to fantastyczna akcja. Sprzątamy Dłubnię, bo jest to nasza ulubiona rzeka, po której pływamy kajakiem. Jak tylko się zacznie sezon, to zapraszamy serdecznie. I dzisiaj idziemy sprzątać i zapraszamy innych.
Nowa ptaszarnia i budynek dla szympansów i makaków japońskich w krakowskim zoo. Prace są już dość zaawansowane, zresztą zobaczcie sami.
W tej chwili budujemy wysokie na sześć metrów klaty dla ptaków, gdzie będą już miały odpowiednie warunki i wewnątrz, i na zewnątrz. Będzie można oglądać ptaki zimą w pomieszczeniach wewnętrznych, także no, zmienia się krajobraz krakowskiego zoo. Jest budowa szympansiarni i pomieszczeń dla szympansów i makaków japońskich. Będzie to też nowoczesny budynek wielkogabarytowy, gdzie będą pomieszczenia wewnętrzne. Można będzie oglądać te zwierzęta z dwóch poziomów, z dołu i z góry. No myślę, że zwiedzający, a przede wszystkim zwierzęta, bo to robimy nie dla nas, tylko dla zwierząt, będą miały odpowiednie warunki, będą się dobrze czuły.
Na zakończenie Warszawa M dwadzieścia to model samochodu, który woził krakowian w latach pięćdziesiątych po mieście. M P K odrestaurowało zabytkową taksówkę. Ciekawych podróży i dobrych spacerów w ten weekend Wam życzę. Uważajcie tylko z wyborem trasy, no chyba że biegniecie w Cracovia Maraton. Dziś dziękuję za uwagę. Dobrego dnia i do zobaczenia.